Adam o muzyce na antenie Jazz T V, alternatywnie i tu wielka radość spotkać się właśnie w tej przestrzeni z Olafem Karbowiakiem, ale także Sosną, czyli Arkadiuszem Drewieckim. Mamy do czynienia z zespołem Nun Electro. Witam Was pięknie.
Witamy.
Witamy.
Nun Electro, czyli legenda, śmiało mogę użyć tego słowa, legenda sceny synth-popowej w Polsce, żeby rozmawiać o tym najnowszym albumie.
Dziękujemy za zaproszenie.
A w ogóle nie. Zaskoczony jestem jedną rzeczą, słuchaj Olaf, bo to jest pierwsza nasza rozmowa, a sporo ich odbyliśmy, gdzie obok Ciebie nie siedzi kobieta.
Tak wyszło. Aczkolwiek zespół jest zespół.
Mhm.
Inga jest wokalistką, Tak.
Tak jest. Musimy powiedzieć, że członkinią zespołu Nun Electro jest Inga Habiba, której nie ma, wy jesteście świeżo po koncercie.
Który był wczoraj, znaczy dzi- dzisiaj się skończył tak naprawdę.
Tak jest. Czyli się przedłużył, by był after party.
Tak. I, yy, ale jeszcze nie tylko Inga. Inga jest takim trzonem, który występuje, śpiewa całą tą płytę.
Mhm.
Ale współpracuje też z Mariką, z ex-Sexy Suicide też dosyć znany, prawda?
Mhm.
Zespół z Elektro. No i z Ewą Baran, która robi trip-hopy. I, i Holly Holly, dokładnie.
Czyli Holly Holly obecnie. No i jeszcze na tej nowej płycie, jak już żeśmy o tym zaczęli rozmawiać personalnie, mamy Justynę, z, Justynę Berlin, czyli zespół Wrong.
Justynę z Wrong i Wojtka też.
Tak jest.
Uczucia i zaklęcia, przymierza i rebelia, szepty, szepty, to wszystko, co nas osłabia. Niemoce i zwątpienia, zły omen i olśnienia, to wszystko nas, to wszystko nas osłabia.
Ale mówiąc o tym, że pierwszy raz nie siedzi kobieta, to jeszcze nawiązuję do historii zespołu Nun, bo, bo no nie ma historii, żeby nie powiedzieć także o obecności Magdy.
Tak.
Magda, która z Tobą tworzyła i projekt Killer Star, ale i zespół Nun pierwotnie, czyli płyta Sunlight, czyli to jest rok dwa tysiące szósty.
Mhm. Szósty, szósty.
No.
Pierwsza płyta no, powstała w dwa tysiące pierwszym, no ale powiedzmy, że tam przerabiałem ją trochę i czekałem na ten czas, kiedy ktoś odkryje, że jest taka muzyka jak elektro.
Mhm.
No i ten czas nadszedł wtedy, właśnie w tym dwa tysiące szóstym, no i oczywiście Magda była autorką tekstów, czasem też muzyki, słów, właśnie na całą, na całej tej płycie Sunlight.
Mhm.
Ta płyta odniosła dosyć taki ciekawy sukces, bo trochę w Szwecji, trochę w Niemczech, aż nawet trafiła do Polski, gdzie była wydana przez Bodka e, poprzez dystrybucję E M I w tamtym czasie.
Mhm. Bodka P S D, czyli Agresywa sześćdziesiąt dziewięć, dwa czterdzieści siedem Records, tak się chyba nazywała jego wytwórnia.
Bodek Pezda, Agresywa sześćdziesiąt dziewięć, dwa czterdzieści siedem Records, dokładnie.
Tak jest, no to historia muzyki elektronicznej, absolutnie.
Historia, tak. Najlepsze rzeczy wtedy Bodek wydawał i byliśmy zaszczyceni, że yy, i wydał nam płytę o wiele ładniej niż w Szwecji, bo zrobił ładnego digipaka.
Mhm. Mhm. Jak się w ogóle zaczęła historia u Ciebie z muzyką, z zainteresowaniem tym nurtem? Od czego właściwie? Co spowodowało, że zająłeś się tworzeniem?
Właśnie Sosna był y, tą osobą, y, która założyła zespół w szkole średniej.
Mhm.
Ale był inny perkusista. A że Sosna przyszedł do mnie w odwiedziny i przyniósł płytę A Broken Frame Depeche Mode, czarną,
Tak jest.
Winylową.
winyla. I to płytę, której nigdy w życiu nie słuchałem, bo znałem dopiero te późniejsze.
Mhm.
No i się okazało, że zacząłem grać w zespole na perkusji. Uczyliśmy się wszystkiego.
Aha.
Od T-Love przez Joy Division.
Mhm.
Co jeszcze graliśmy?
To co, to, co było naszą inspiracją, plus to, co pojawiało się w tamtym czasie na topie.
Bauhaus. Tak, trochę, trochę Smashing Pumpkins.
Bo i nawet
Same covery graliśmy, ale covery, które no, były mało popularne.
Mhm.
I graliśmy koncerty jakieś takie właśnie szkolne. E, a później poszliśmy na studia i mieliśmy parę zespołów, prawda? Parę zespołów, parę projektów.
parę projektów, tak.
No jednym z zespołów, w których ty grałeś, to jest, mam informację z pierwszej ręki, The Pasztet. Piękna nazwa.
Tak, The Pasztet to był ten nasz pierwszy zespół.
Zgadza się. <laughs>
Aha. A potem był Len.
Tak.
Później był Len, Sosna też, Sosna...
Później przerodził się, tak, w Len.
I Len był pierwowzorem w ogóle zespołu Nun.
Tak, ale chciałem jeszcze powiedzieć, że
No. Zawiła historia.
w Lnie śpiewał też pan Chamski, który jest w Teatrze Roma, występuje czy gdzieś.
Jasne, o proszę.
Śpiewał u nas. Pamiętasz, Sosna?
Tak, to był...
Występowaliśmy na jakimś przeglądzie dla młodych tych i mam to nagrane na V H S ie, właśnie jego młodego.
Mhm. W przeglądzie piosenki, talentów.
No i później Magda. Magda już cały czas śpiewała we wszystkich tych, tych projektach.
Mhm.
I doszliśmy do momentu, kiedy ja dostałem komputer od mamy bardzo szybko. Bardzo szybko ogarnąłem sobie program i doszliśmy do takiego momentu, że zaczęliśmy grać i elektronikę, a ja grałem na perkusji.
Mhm.
Czasem ktoś jeszcze na czymś grał. I teraz właśnie powróciliśmy po tamtych latach do tego, grając sobie koncerty właśnie y, y, promujące tą płytę. Gra, no, na przykład wczoraj graliśmy całą płytę.
O, proszę bardzo. No tego koncertu.
Plus y, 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 krakowski Spleen.
O.
Ingi i tego.
Zespół Dave by Love.
Dead by Love. I też fajnie wyszło.
Mhm.
Całuj mnie, kochanie, zanim znowu zasnę. Całuj mnie, kochanie, aż do świtów jasnych. Całuj mnie, kochanie, zanim znowu zasnę. Całuj mnie, kochanie, aż do świtów jasnych. Całuj mnie bez końca.
Dzieje się bardzo dużo w Twoim życiu i w zespole, w ogóle Nun Electro, jeżeli chodzi o, o wydarzenia, które Wam towarzyszą, ale ja sobie tak wynotowałem taki tekst, który notowałem przy okazji chyba recenzji epki Thunder. Ona była się premiera oficjalna dwudziestego piątego maja, słuchaj, dwa tysiące piętnastego roku. I ja wtedy nie mogłem sobie w głowie ułożyć, gdzie się poznaliśmy, bo to mogło być Katowice, a to mógł być Bolków. Jak Bolków, to Castle Party. Całkiem prawdopodobne. Ale był przecież jeszcze klub w Katowicach, mega klub.
Poznaliśmy się albo w Mega, jak graliśmy przed Kamuflażem i paroma innymi super zespołami.
No, na to, na to bym stawiał. Mhm.
Tam był Low, ale tak w ogóle to zaprosiłeś nas do trójki.
No tak, to, to...
Po koncercie w Saturatorze,
O, to już takie czasy, których ja nawet nie pamiętam.
który zagraliśmy dwa razy.
Mhm.
Bo, bo tak się podobało.
Niesamowite. To prawda.
I pojechaliśmy do ciebie od razu na wywiad. I ten wywiad był super.
Mhm. Tyle lat, tyle lat.
Pamiętasz?
No teraz pamiętam.
No.
No, pamiętam, pamiętam też koncerty, które zespół Nun wykonywał jako support, no takiej nie tylko to Kamuflaż, a Division to co?
Division, oczywiście, Diorama.
Nie, tak jest.
I, so, i, i Apoptygma Berzerk, tylko jako Killer Star wtedy.
Berserk, tak. Mhm.
Ale Sosna na przykład grał y, wtedy, y, jak graliśmy przed Division i szacun, nie? I chłopaki, super. Oprócz tego, że y, przez przypadek wyłączyłem klawiszowcowi kabel i on tak.
Patrzy na mnie. Ja mówię, kabel.
Od razu wiedział, że to ty.
I szybko tak, od razu wiedział, że to ja. Szybko podłączył, już było wszystko ok.
Takie sytuacje się zdarzają.
Zdarzają się często.
Ale co jest bardzo ważne, tu kto w muzyce elektronicznej jest zanurzony, ten kojarzy te nazwy zespołów, a kto nie, otwiera oczy ze zdziwienia, a jak sobie zacznie przeglądać historię, to się okaże, że mówimy o największych tuzach tego właśnie gatunku muzycznego.
Tak, tak, tak.
I za takich tuzów gatunku elektronicznego w Polsce od samego początku zacząłem uważać i to potwierdzać na najnowszej płycie jako Nun Electro.
No bardzo mi miło, dziękuję.
Docieramy...
Wiesz, kiedyś było tak, że byliśmy tylko my, pamiętasz?
Mhm.
I ktoś tam jeszcze, nie? A później się tych zespołów narobiło, ale fajnie jest wrócić.
Tym, ważny, tym ważniejszy jest wasz comeback, który nastąpił w zeszłym roku, płyta Poison, płyta szczególna, płyta, gdzie dzieje się bardzo wiele, gdzie zaprosiłeś do współpracy, wydawałoby się nieoczywisty głos, jakim jest Inga Habiba, która jest jednak z nurtu gotyckiego, też nurtu elektronicznego, szczególnie ostatnimi czasy, ale ty wyjąłeś ją z zespołu Habiadzian, czyli z zespołu folkowego, etnicznego i gotyckiego, no bo to jeden z najpiękniejszych polskich głosów.
Tak.
Mamy kilka tylko dziewczyn, które w tym nurcie od samego początku oscylują.
Tak, jest ich chyba cztery.
Mamy Maję Konarską, tak, czyli to jest pierwszy głos, drugi Ania Ortodoks, Inga Habiba trzecia, no i tam jeszcze chyba no Zartrozis, czyli Maja, no i jeszcze Desdemonę tam byśmy może przez chwilę połączyli, ale to tylko, to tylko przez chwilę.
Zartrozis? Mhm. Tak, tak. No może.
La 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 la. Sunset and choking smoke. Do it quickly and please go. My body without feeling, I can cry. Maybe I'm dying. Just close the door behind you. Slam it so all the windows will break. Maybe my eye will blink. Maybe my heart will tremble.
I nagle te dwa muzyczne rewiry, światy połączyły się i ja to już Ci kiedyś zadałem to pytanie, a dzisiaj przed kamerami muszę powtórzyć, co spowodowało właśnie, że, że zainteresowałeś się jej głosem i jej postacią?
Światy. Y, oczywiście to wszystko było przez Tytusa z Pornografii. Przypomnę, to jest zespół podobnie kultowy jak Closterkeller, prawda? Tylko może nie przetrwał tak próbę czasu może, wiesz, ale dobry zespół bardzo, no i Tytus mi ją polecił.
Mhm. Próby czasu, to prawda.
W, w tym samym czasie nagrywałem z Mariką i okazało się, że Inga jest bardzo sprawna. Nagrywa sama wokale i po prostu zrobiliśmy tą płytę bardzo szybko.
Z pomocą e, produ- dwóch producentów e, z Niemiec. Jeden z Berlina to Falkberger z Das Schwarze System, to też jest taka e, dobrze plasująca się, się grupa elektroniczna w Niemczech. Takie berlińskie brzmienie typowe. I Mario Niemann to jest producent, który mieszka nad morzem w Niemczech w tej chwili, bo też był z Berlina. To jest producent, który nam robił masę remixów, były bardzo fajne i też pomógł nam trochę w produkcji. Pomógł nam też Wojtek, z, już mówiliśmy o tym, z Rąk, zaśpiewała Justyna, zaśpiewał, kto jeszcze zaśpiewał?
Mhm.
Nie, tylko Justyna.
No tak.
I Inga oczywiście. Tak.
Muzyczne inspiracje, czyli coś, co spowodowało, że finalnie ta płyta w takim kształcie trafiła do rąk fanów muzyki elektronicznej. To co byś wymienił?
No przede wszystkim, przede wszystkim nowa scena, oczywiście nie każdy będzie ją znał, amerykańska elektro, Boy Harsher i podobniej.
Mhm.
Też zainspirował mnie głos Ingi i Poison jest takim trochę elektronicznym Evanescence, może, może nie, może bardziej wchodzącym w dance, ale generalnie chodziło o to, żeby pomieszać ten najmodniejszy dark wave z tym takim synth-popem, który graliśmy kiedyś.
Mhm.
Chociaż z Nunem nigdy nie było, nie brzmiało to tak jak z Nun Electro z Ingą.
Mhm.
Bo jednak, no to jest zupełnie inna.
Zupełnie inna, bo tak jak sobie przypominam epkę, o której powiedziałem, czyli Thunder, to jednak była to muzyka synth-popowa, była bardziej ułożona, melodyczna.
Tak. Thunder.
Tu też mamy melodię, ale tu jest więcej alternatywy.
Tak, tak, tak.
Więcej tego mroku, który się gdzieś tam przewija.
Tam były popowe melodie, dużo harmonii i wszystko takie słodkie.
Mhm. A to już tak nie jest.
Nie, tu jest zupełnie inaczej. Ale jest melodyka, została.
To zostało.
Ale mimo wszystko ten materiał, który jest na płycie, on doskonale sprawdza się na żywo.
Tak.
Can you feel Forget about this dark street, forbidden zone.
No i tu, tu właściwie musimy, musimy zapytać Ciebie o rolę, bo, bo Twoja rola zaczyna się
Tak, a tamten się nie sprawdzał tak dobrze.
Tak.
właśnie w Nun Electro w wersji live.
W wersji live, tak, oczywiście Olaf mi zaproponował i
Nie, najpierw zagrałeś y, przed Division w dwa tysiące piętnastym.
tak, mówimy teraz o
W Progresji.
Mhm.
tak.
I jak już zrobiłem nowy zespół, to właśnie zaproponowałem Sośnie.
Żeby projekt podobnie powrócił, tak jak wtedy, w tamtym czasie.
Żeby brzmiał nowofalowo
Mhm.
Mhm.
na, i trochę rockowo na koncercie, a nie aż tak bardzo elektronicznie.
Mhm.
Na szczęście dał mi trochę dużo czasu Olaf, żeby się przygotować i, i jakoś wejść w ten klimat, bo wiadomo, no, połączenie elektryki, elektroniki z, z syntezatorowym brzmieniem, no, może budzić też jakieś kontrowersje, ewentualnie może gdzieś zabrnąć w ślepy zaułek.
Mhm.
Więc starałem się jakoś podejść do tego alternatywnie i mając na uwadze to, jakie Olaf, Olaf ma podejście do y, muzyki.
Tak, żeby brzmi bardziej alternatywnie na, na żywo z basem.
Mhm. No tak, ale jak to wyglądało, bo Ty jako producent e, przygotowałeś cały ten album i ten cały album został przygotowany no, syntetycznie, elektronicznie, a
I tak.
Tak, ale
Ty jednak korzystasz żywe, z żywych instrumentów.
wiedząc o tym, jak Sosna gra, byłem przekonany, że sobie poradzi z tym.
Mhm.
Tak było?
No myślę, że tutaj ta nasza historia The Pasztet, ona gdzieś jakby się zatoczyła koło i
Przewija.
Mhm.
na nowo odrodziła, więc złapaliśmy ten feeling taki, że, że no raz, że granie nam sprawia frajdę, ale że jakby mamy te same częstotliwości i nadajemy między sobą, czujemy to.
Tak. Po prostu ta płyta ma elementy The Pasztet.
No nic, tylko się cieszyć. Myślę, że
Mhm.
no, ja znając Ciebie na pewno tam tą część dostrzegam bardzo szybko w tej muzyce twojej.
Prawda? Tak. A ja myślę, że też Inga dodała element yy, takiej żywiołowości koncertowej, bo ona śpiewa bardzo koncertowo.
Mhm.
Sceniczna jest, o, jest sceniczna. Magda była bardziej aktorką.
Mhm.
Pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam.
Tak, ona była bardziej taka mm, wizualna.
Mhm.
Yy, a ten głos miała delikatny, a tu mamy do czynienia już z krzykiem. Wczoraj no to był szał na koncercie w Centrum um, Promocji Kultury w Warszawie na Grochowie, super było. Grała przed nami Chagrin, bardzo dobry zespół.
Mhm.
Dziewczyna z chłopakiem, nie, z, z mężem.
Z mężem.
Mhm.
Mąż taki shoegaze na gitarze, taki ostry, a ona tak trochę jak Evanescence, trochę jeszcze inaczej, nie?
Aha.
Świetnie grali. W ogóle tak.
Ciekawe połączenie.
Mhm.
Oni nam się podobali, a my im.
Mhm.
Co może poskutkować wspólnymi koncertami.
Coś... Tak, tak. Co się, co się rzadko zdarza.
Oby.
Mhm. Ja pamiętam także, że udało się Wam koncertować jako Nun Electro z Decadent Fun Club. Co mnie też bardzo cieszy, bo uważam, że na rynku muzycznym polskim, jeżeli mówimy o elektronice, dawno nie było takiego powiewu świeżości, jak w przypadku Pawła Ostrowskiego i jego bandu.
Tak. Tak, tak, tak. To jest zupełnie, wiesz... Yy, oni to grają, to jest świetne, że oni są w stanie to zagrać na żywo.
Mhm.
To jest, to jest mega. No. No, możemy popracować nad tym. Jak będzie lepiej szło, to weźmiemy jeszcze perkusistę.
O, to by było bardzo ciekawe, to prawda.
Równego, wiesz, żeby...
Przyniosłeś dzisiaj do studia teledyski zespołu Nun Electro. Chciałbym, żebyś o nich opowiedział, bo, bo tam też się bardzo wiele dzieje. Czy, czyja to jest w ogóle koncepcja, czy to jest twój scenariusz, czy komuś zlecaliście?
Koncepcja jest y, taka, powiedzmy, zbiorowa.
Mhm.
Inga chciała, żeby było ten, żeby było właśnie... Chodzi o Poison. Pierwszy teledysk Poison, utwór tytułowy z płyty powstał właśnie e, w taki sposób, że Inga nagrała siebie, ja dorzuciłem jakieś filmiki od siebie i e, po prostu powstał z tego taki jakby e, trochę komiks.
Utwór tytułowy. Mhm. Mhm.
If you don't close your eyes, close your eyes, I won't come. I'm like fog. I've engulfed your mind. I'm poisoning your heart, but you want it. I'm poisoning your heart. You are addicted. If you don't close your eyes, I won't come. I'm like fog. I'm engulf your mind. I'm poisoning your heart, but you want it.
To jest tak, że jak się ma mało, mały budżet na teledysk, to trzeba wymyślić coś. I wymyśliliśmy ten komiks.
Mhm.
E, I generalnie to Inga jest bardziej od teledysków, chociaż jeżeli chodzi o Depression, to przemontowałem go całkowicie, bo mi się nie podobał.
Ale i ja, i Inga zajmujemy się też robieniem klipów.
Mhm.
Ale też pomagają nam ludzie profesjonaliści.
Powiedziałeś Depression, to wiesz, że Depression jest moim ulubionym utworem na tej płycie, ale szczególnie w wersji, tak jest, Das Schwarze System Mix.
Tak. Właśnie w tej wersji przyniosłem.
Chciałbym, żebyś opowiedział, bo to jest no, szczególne nagranie.
Tak. Tak, Das Schwarze System Mix to jest właśnie mix tego Falka Bergera z Berlina. On jest w bardzo berlińskim stylu i bardzo dobrze zrobiony i ma totalny feeling i groove. A oryginał jest taki nasz.
Mhm.
Ale gramy często na koncercie właśnie Falka wersję, bo jest bardziej taka bujająca.
Mhm.
Teraz z basem brzmi trochę jak Joy Division.
Nawet taka wręcz tra-, trans taki się pojawia,
Trans się
Mhm.
że, że motyw, motoryczny.
robi, ale jeszcze z basem, wiesz? I tak bardziej tak, no.
No. Sądząc po reakcji publiczności, podobało się, więc może, może
Podobało się. Było trochę ludzi, chociaż nie było za, za dużo jak to w domach kultury.
Aha. Mhm.
Ale widać było, że no, nie mają problemu, żeby się ruszać.
z odbiorem, tak?
Mhm. Mhm.
Ruszać i, i wszystko, no.
Sosna, twoje inspiracje muzyczne. No muszę basistę zapytać, co tam ciekawego słuchasz w domowym zaciszu, albo słuchałeś.
Co słuchałem, no, na, moje zamiłowania również pokrywają się z Olafem, to nas jakby
Tak.
No bo ty przyniosłeś płytę Broken Flame, tak?
połączyło, fascynację, tak, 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 i, i Olaf czerpał ode mnie, ja od niego.
Tak, Abercrombie, tak. Tak.
Jeśli chodzi o takie klimaty basowe, no to raczej nowa fala lat osiemdziesiątych, koniec schyłek siedemdziesiątych, tutaj no to co wszystko, co się przewija, Joy Division, New Order, Peter
Mhm.
Siouxsie and the Banshees.
Hook, yy, tak. Yy, yy, osobiście bardzo lubię Davida Jaya z Bauhausu i, i, i a co za tym idzie, zaraz The Clash i to, i to tak można wymieniać, wymieniać.
Cure. Tak.
Mhm.
Myślę, że tutaj też chodzi może nie tyle o y, jakby określony styl, co mm, y, sprawienie, że y, odbiór na żywo, bas powoduje jakby, wyzwala jakby wibracje albo powoduje, że ludzie zaczynają elektro postrzegać, że to też jest muzyka, która nie jest jakby syntetyczna, pozbawiona
Zmiękcza.
Mhm.
duszy, tylko że faktycznie to jest też na żywo leci, tak? I, i
Zmiękcza i robi, że nie jest tak równe jak Eins, zwei, drei Polizei.
Mhm.
<laughs> Bo takie jest elektro.
Modo zresztą, <laughs> tak.
<laughs>
Olaf, kiedyś żeśmy rozmawiali, bo to teraz też chcę Ciebie zapytać, Twoje takie inspiracje muzyczne najbliższe. Kto Ci tak najbliżej serducha jest? Nie wiem, przy tworzeniu nawet Poison, kiedy te dźwięki zbierałeś sobie w jedną całość, to, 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 to jakich artystów wcześniej słuchałeś?
Zawsze Depeche. Zawsze. To pierwsze to jest Depeche, a później no to już <laughs> Wszystko, ale Kraftwerk też na pewno.
Mhm. Mhm.
Depeche, Kraftwerk i nowa scena to właśnie Boy Harsher, Lebanon, Lebanon Hanover, tego typu Dark Wave, She Past Away, o te rzeczy.
Mhm. Mhm.
Chociaż chciałem bardziej melodyjnie to zrobić.
A jeśli chodzi o Gary'ego Newmana, odszedłeś od niego? Ja pamiętam kiedyś w jednej z waszych rozmów mówiłeś, że to jest w ogóle dla ciebie guru.
Nie, nie, ja go uwielbiam go, tak, że Nun powstał z, z nazwiska Numan.
Tak jest.
Tak, tak, bo chciałem skrócić, kawałek mi się skojarzył z Tap, z Numanem i wpisałem Nun.
Mhm. Mhm.
I stąd się wzięła nazwa. I nie mogliśmy jej wymyśleć. Mówię, a dobra, to weźmy ten Nun. A później się okazało, że Nun jest prabogiem egipskim, e, jakimś bardzo zaawansowanym, e, od którego wzięła się ta wiara Ra, czyli w Boga Słońca.
Mhm.
I dlatego nazwałem płytę Sunlight, żeby jedno z drugim się jakby... No spodobało mi się to po prostu.
Mhm.
Na pewno nie chodzi o zakonnicę po angielsku.
Mhm. Wyszliśmy od waszej debiutanckiej płyty. Powiedzieliśmy o Thunder, o epce, która ukazała się dwudziestego piątego maja dwa tysiące piętnastego roku, plus ten z dwunastego kwietnia ubiegłego roku album. Co to oznacza? Czy jest szansa, że nie będziemy znowu musieli długo czekać na, na płytę?
Tak, tak, teraz...
Bo skoro jesteś, wyjątkowo jesteście aktywni koncertowo. Dzieje się trochę wokół Nun Electro wreszcie.
Tak, coś się dzieje, tak, tak, coś się dzieje.
Czy to cię zachęca do tworzenia, żebyś wszedł do studia?
Oczywiście, ja już mam prawie cały album, tylko on będzie właśnie z e, różnymi wokalistami.
Mhm.
Będzie Marika, e, będzie e, człowiek o ksywie Wolf, który ma, nie wiem czy wiesz, który to jest. Ma trochę podobny głos.
Ja z nazwiska znam tylko Tilo Wolfa.
Nie, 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 to jest, to jest Polak, e, ale ma głos prawie jak Andy Bell z Erasure, a czasami zahacza o Dave'a.
Lacrimosa. Aha. O.
I też mam z nim, z nim kawałek.
Mhm.
No i coś jeszcze, a jeszcze jest, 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 jest jeden nowy singiel z Ingą. Też przyniosłem teledysk, tylko ten teledysk jest taki na szybko.
Mhm.
Także już też z Ingą też będą kawałki. Także
To ten rok, czy dopiero przyszły?
jak się sprężę, to ten.
Tylko pytanie, czy się sprężysz.
Sprężę się, a w ogóle jeszcze mam parę pomysłów ciekawych.
No i bardzo dobrze.
Ale to takie niespodzianki.
Będziemy czekali z niecierpliwością. Olaf Karbowiak i Sosna, czyli Arkadiusz Drewiecki, Nun Electro w wersji koncertowej, ale też studyjnej, jak się okazuje, przynajmniej dzisiaj u nas na antenie Jazz T V w programie Adam o muzyce. Miałem przyjemność Was gościć. Za wizytę serdecznie dziękuję.
My bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Take my hand, don't be afraid. I will guide through the maze if you will hide. Take my hand.